Zapraszamy na materiał z otwartego Jam Session w klubie muzycznym B siedemnaście, który rozpocznie się już niedługo tutaj na tej scenie.
Mój kolega mówi do mnie, ej, chodź, chodź, słuchaj, tu w takim pubie są dżemy, nie? A on mówi, ale co to są dżemy, nie? Mówi, chodź, zobaczysz, fajnie jest.
Na stadionie kilka lat temu powstało stowarzyszenie, jest to Stowarzyszenie Marcelin Art. Jest to stowarzyszenie tak naprawdę non-profit, w związku z tym jakby te działania, które organizujemy, nie przynoszą nam korzyści, poza takimi korzyściami emocjonalnymi, poza tym, że tworzymy tutaj swoje misje, wizje, działamy w wielu obszarach takiego wsparcia społecznego.
Sama idea sprowadza się do tego, żeby zachęcić innych muzyków do tego, żeby grali z nami, żeby w ogóle grać razem, bo taka okazja też nie zdarza się wbrew pozorom aż tak często. Raczej w takich okolicznościach bardziej akademickich, tak? A tutaj mamy pewną swobodę działania, to też nas bardzo otwiera. Jest to też pewna forma rozwoju dla nas i, i chcielibyśmy też innych zaprosić do tego, żeby, żeby grali z nami. I można się poznawać i grać w wielu innych miejscach, także na tym to myślę, że polega.
Pierwszy raz w ramach trybuny organizujemy Jam Session, który jest takim moim marzeniem, moim dzieckiem i taką perełką, którą się bardzo cieszę.
Bo głównie wykonywaliśmy utwory, część utworów popowych i część y, utworów, które możemy zaliczyć do, standard, do kanonu standardów jazzowych, gdzie jest gdzieś ta forma, jest gdzieś ta główna melodia zachowana tego utworu, ale na podstawie właśnie tej melodii, tego co jest w, y, akom- na podstawie akompaniamentu tej melodii, potem wykonywana jest improwizacja.
Czy macie jakieś rady dla osób, które grają, śpiewają, ale chciałyby się jakoś ośmielić, jakoś ich możecie ośmielić? Jakie macie dla nich rady, jak się przełamać?
Starać się znaleźć swoją strefę komfortu i robić wszystko, co się tylko da, żeby z niej wyjść.
Ja wychodzę z założenia, że nieważne, że się pomylisz, ważne jak wylądujesz. Także jeżeli się uda jakąś pomyłkę uzasadnić, to ona jakby u nas potrafi być zaakceptowana i uznana za coś nawet nowatorskiego.
Czyli może nawet rozpocząć coś nowego.
Tak, jest taki koncept właśnie, że powtórzona pomyłka staje już się myślą muzyczną.
No jednak niepotrzebnie się człowiek boi, że mogłam dużo wcześniej jednak się otworzyć, dużo więcej wychodzić, bo to naprawdę dużo daje.
Jeżeli długo mamy styczność z daną osobą, znamy ją prywatnie i jednocześnie zaczynamy z nią grać, to tak naprawdę niektóre pewne jakieś rzeczy, aspekty wychodzą kompletnie bez ustalania. Wystarczy, nie wiem, machnięcie ręką, spojrzenie na tą drugą osobę, a ta druga osoba już dokładnie wie, co mamy, co myślimy, co chcemy właśnie zrobić. Mówi, o, dobra, spojrzał na mnie, robimy to. Robimy to.
Czyli jest takie connection.
Jest connection.
Dokładnie, dokładnie. No to jest podstawa,
Taki inny, inny poziom.
Tak na to mówimy.
podstawa.
Tak właśnie to mówić.
Często ludzie z zewnątrz zwracają uwagę na to, że jak muzycy, którzy improwizują, grają ze sobą na scenie, to patrzą na siebie. Są w stałym kontakcie gdzieś tam wzrokowym, takim czuciowym ze sobą i są troszkę tak oddzieleni od tej widowni. To się różni znacznie od takich popularnych koncertów, popularnej muzyki. No a to jest też po coś, nie? Musimy się ze sobą dogadywać na bieżąco. Jakby na tym też polega improwizacja, że nie zawsze to idzie tak, jak zostało zaplanowane na próbie. No bo chcemy od tego w pewien sposób odchodzić, tak? To moment decyduje o tym, co się stanie dalej. Bardzo często nasi odbiorcy też wpływają na to, jaki będziemy mieli pomysł, czy ten utwór skończymy tutaj, czy będziemy jeszcze grać. Także no, trzeba, trzeba tę komunikację zachować i, i bez niej no, ciężko by było.
For walls that ain't so pretty, his parents give him love and affection.
I to dopiero początek czegoś większego.
Miejmy nadzieję. To wszystko razem się tworzy gdzieś tak, nie tylko na poziomie organizacji, ale na poziomie serca, na poziomie jakiejś duszy, na poziomie wspólnej misji, wizji, bo są to działania w dużej mierze nie tylko kulturalne, ale też społeczne, bo jest to otwarty event, event bezpłatny, gdzie każdy może przyjść, być, zaistnieć na scenie, być taki, jaki jest.
And you have to admit it. Się przepiąć, ale tu mamy pana akustyka, on na pewno tutaj cię wesprze. Zapraszamy, jeżeli ktoś ma ze sobą instrument, chce zaśpiewać, zagrać, macie pomysły, zapraszamy i grajmy razem. Po to się tutaj zebraliśmy.